Witajcie, tu Pejtrzik, kolejna adwentowa degustacja. Numer 17, 17 dzień. Obejrzmy, co się tu ukryło. Butelka 0,3 jak zwykle. A piwko się nazywał Biały Kieł z browaru Łąkomin, a w stylu wheat wine, czyli białe wino, nie coś takiego, nie, to jest wheat, czyli takie pszeniczne, coś takiego, jakiś taki bliżej mi nieznany styl, mało spotykany. Niezwykle gładkie, bogate w smaku, treściwe piwo, gęste, degustacyjne, mocne pale ale z dominującym udziałem słodu pszenicznego w zasypie, tak jest, bo wheat to jest pszenica, słód pszeniczny, pale ale, karamunik, cukier, cukier trzcinowy, chmiele Sybilla, drożdże US 05. Polecane do serów pleśniowych, deserów czekoladowych, tofi. Jakaś syru tu nie mam, kajzy, że ktoś nie jem, to więc no obejrzymy, co to jest za piwko. 11% alkoholu, także sporo, 24,5 ekstraktu. No, sprawdzimy, co to jest za piwko. To nie jest barley wine, no wheat wine, czyli takie no. Obejrzymy, co tu będą za nuty. No. Ale z butelki jakby tak winem czuć, jakieś winogrono, wyraźnie tu wyczuwam. No. To nie tako winogrono, nie wino, ino takie winogrono, takie jak się w sklepie, no. Takie zielone winogrono, wyraźnie tu z butelki wyczuwam. Obejrzymy. O, nalejemy tak, żeby się ciut piana się utworzyła, co nie zawsze miało miejsce. A, kolorek elegancki, taki miedziany. No tu już ten zapach nie jest taki intensywny, te winogrono jakby gdzieś tak już uciekło. O, ale słodycz jest wyraźno. No wyraźno słodycz, ona nie jest taką agresywną, ino jest taką bardzo, bardzo długo i bardzo przyjemną. Takie nuty, właśnie nuty tofi, takiego, no może ten cukier trzcinowy to zrobił, ale no przyjemnie się to pije.
Strasznie takie delikatne praktycznie, no. Też na końcu właśnie piecze ten alkohol tak trochę. To 11%, ale z początku jest taki długi, długi, długi finish słodowy, no nie słodowy, no taki słodkawy. I na końcu taką lekko alkoholową goryczkę, ale lekko, ale ta nuta jest taką, no bardzo przyjemną. W smaku, no nie, żadnego winogrona, nic takiego, nie, nic z tych rzeczy. No taką przyjemną, przyjemną słodycz, naprawdę taką karmelową, toffee, takie nuty. No na plus, na pewno jeden z lepszych piw adwentowych. Jak najbardziej tu wszystko grą, wszystko współgrą, no to tak aż tego nie idzie tak wyrazić słowami, tak to smakuje, no. Piwko albo jest dobre, albo jest takie sobie, albo jest całkiem złe, no i to wyczuć od razu. Tu się nie trzeba jakoś poetycko rozdrabniać nad tym, zresztą nie jest takim też wybitnym poetą, żeby to tu jakoś tak nazywać, po prostu albo smakuje, jest dobre, albo jest ohydne, a to jest dobre, no dobre i każdemu, kto lubi takie piwa słodkawe, polecam jak najbardziej, jak najbardziej zakup udany, degustacja dzisiaj na plus. No i tyle. Cóż więcej powiedzieć. Prost, widzimy się jutro, a ja sobie dam po leku, po leku te piwo fajnie, fajnie degustował, bo jak jest dobre, to się fajnie degustuje.